Wam pokazać, jakie są możliwości tak naprawdę na uniwersytecie, studiowania na uniwersytecie, co można robić, jakie są kierunki. To, czy warto, czy nie warto, to od Was tak naprawdę zależy. To Wasza kariera, to Wasze życie. I ja rozumiem, że też macie różne podejście, czy też do studiowania, czy do wyboru uczelni. Ja jak najbardziej to szanuję. Tylko rzeczy, które Wam opowiem, oczywiście dotyczą Uniwersytetu Szczecińskiego. Jednak pamiętajcie o tym, że większość tych rzeczy możecie również rozważyć przy wyborze innej uczelni. Więc to takie niuanse, na które chciałabym, żebyście zwrócili uwagę. I przechodząc już do meritum, troszeczkę nie będę Was zanudzać, dlatego troszeczkę o uniwersytecie. Większość z tych części, czy też wydziały, domy studenckie, koła naukowe, współpracę, postaram się Wam opowiedzieć, jednak najbardziej będę starała się skupić na tej ofercie edukacyjnej, czyli na kierunkach, które de facto mamy. Jeżeli chodzi o sam uniwersytet, uniwersytet jest jeden, <laughs> możliwości wiele, jak jest napisane, jednak sam uniwersytet dzieli się na jednostki, czyli na wydziały, które realizują poszczególne kierunki. Tych wydziałów na uniwersytecie mamy aż 7, jednak kierunków znacznie więcej. I tutaj właśnie oferta uniwersytecka, czyli tak naprawdę oferta na rok 21-22, czyli stricte przygotowana dla Was. Wśród kierunków, które możecie tutaj zobaczyć, są kierunki bardziej popularne, mniej popularne, są te unikatowe, są nowości realizowane.